Prezentacja dwóch szlifierek mimośrodowych. Pierwszy kandydat Dedra SAS Plus All, dokładnie model DED7062. I tutaj mamy Boscha. Numer katalogowy GEX 18V-125. W obu przypadkach są to urządzenia bezszczotkowe. Mamy w zestawie woreczek do odciągu, jakiś trocin, pyłu i tak dalej. To się chwali. W przypadku Dedry mamy trzy biegi. Niestety zawsze startuje od najwyższego i tym przyciskiem możemy regulować, w sensie obniżać do jedynki z trójki. Także nie mamy customowego wyboru na starcie. W Boschu jest to zdecydowanie lepiej rozwiązane, ponieważ mamy pokrętło tutaj i możemy dowolnie od jedynki do szóstki. Także startujemy z naszego ulubionego poziomu prędkości. Co więcej, wagowo one są Dedra, tak, Dedra jest trochę lżejsza, ale pewnie z tego powodu, bo w Boschu mam akumulator 8 Ah, seria Procore, a w Dedrze jest 5 Ah. Tak, ale to są, jeżeli chodzi o moc, takie różnice niezbyt duże. Stopa, czyli jedna z podstawowych rzeczy. W Boschu jest odkręcalna, także jeżeli będą jakieś zadziory, zniszczenia, to bez problemu możemy sobie wymienić. Też to jest aluminiowe, fajnie wygląda i czuć, że materiał premium. A w Dedrze niestety to jest plastik. Tak, widać, że są śrubki, także pewnie podstawę też byśmy sobie wymienili, aczkolwiek nie widziałem łatwo dostępnych podstaw. Kolejna sprawa, wyważenie. W Boschu widzimy, że to trochę opada, także lepiej by się pracowało na akumulatorze 4 Ah. Byłby no, lżejszy, tak, na pewno lżejszy. I odciąg, czyli z jaką jakością, szybkością, wydajnością będziemy mogli odprowadzać pył, bo no strasznie się pyli, na przykład przy jakichś gładziach czy szlifowaniu drewna. I zrobimy taki mały test. Przytwierdziłem papier ścierny i spróbujemy sprawdzić, jaki będzie nadmuch z urządzenia, czy będzie w stanie wychylać ten papier, czy też nie.
Ok, to zaczniemy może od Dedry. Ona startuje zawsze na maksa, także tutaj nie mamy nic więcej do regulacji. Nacisnę tylko przycisk startowy i wystart i zobaczymy. Tutaj jest wyrzut pyłu. Ok, odpalamy. Ani drgnęło. Także dobrze to nie wygląda. Wydajność odsysu będzie niewielka. Teraz Bosch idzie na tapetę. Szóstka, najwyższy stopień prędkości. No i sprawdźmy. Włączam. Zdecydowanie lepiej, także odciąg będzie wydajniejszy. No i też druga sprawa, jest szybki stop. Także i momentalnie mamy zatrzymanie urządzenia, kładziemy i możemy przechodzić do innych prac. Także moja rekomendacja jest na pewno Bosch.